Za właśnie żołnierzy Armii Krajowej, plutonu Kaczkowo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki. Boże, coś w Polsce przez taki wieki. Popatrz na łaski. Króluj nam Chryste zawsze i wszędzie, to nasze rycerskie hasło. Ono nas zawsze prowadzić będzie, świecić jak słońce jasno.
Kamienna tablica, przy której się gromadzimy, upamiętnia żołnierzy Armii Krajowej, tych szczególnie, którzy pochodzili z tej okolicy i brali udział w wojnie o wolność naszej ojczyzny. Prosimy poszczególne delegacje o złożenie wiązanek kwiatów i zniczy.
Start na Polski Tyś królował, Maryjo. Ociemniałym podaj rękę, niewytrwałym skracaj mękę, swe królestwo weź po rękę, Maryjo. Gdyś pod krzyżem Syna stała, Maryjo. Tyleś, Matko, wycierpiała, Maryjo. Przez Twego Syna konanie, uproś sercom zmartwychwstanie, Ojcu w wierze daj wytrwanie, Maryjo.
Z dawna Polski Tyś królową, Maryjo. Ty za nami przemów słowo, Maryjo. Miej w opiece naród cały, który żyje dla Twej chwały. Niech rozwija się wspaniały, Maryjo. Miej w opiece naród cały, który żyje dla Twej chwały. Niech rozwija się wspaniały, Maryjo.
Chrześcijanie w naszej ojczyźnie wnoszą w jej życie, w jej historię też wspomnienie na kobietę, matkę, która urodziła Boga człowieka, Jezusa Chrystusa. Są świadkowie, którzy mówili, że widzieli jej postać w czasie Bitwy Warszawskiej, także i w czasie II wojny światowej. W wielu domach, w wielu polskich sercach płynęła modlitwa do Maryi, którą przed wiekami obrano jako królową korony polskiej. Do niej też zwróćmy się teraz w modlitwie za wszystkich poległych w walkach wyzwoleńczej naszej ojczyzny, za pomordowanych w czasie wojen.
Proszę wszystkich o powstanie. Sztandary prowadzić.
Baczność. Prawo zwrot. Za mną marsz.
Hymn państwowy. Bardzo proszę teraz o zabranie głosu dyrektora Szkoły Podstawowej w Kaczkowie, pana Karola Holendra.
W imieniu własnym burmistrza Rydzyny pana Kornela Malcherka, prezydenta Leszna pana Łukasza Bartkowiaka i oddziału Światowego Związku Żołnierzy AK w Lesznie witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie na szczególnej uroczystości. Uroczystości wręczenia awansu na wyższy stopień oficerski i mianowania na pierwszy stopień oficerski. Witam w szczególnym czasie. Przed dwoma dniami obchodziliśmy święto Wojska Polskiego, połączone w tym roku z obchodami setnej rocznicy Bitwy Warszawskiej, która uratowała nie tylko Polskę, ale całą Europę przed bolszewizmem. Witam w sierpniu, miesiącu, w którym nie tylko wybuchło, ale trwało Powstanie Warszawskie. Witam wreszcie w szczególnym miejscu, pod drzewem pamięci poświęconym panu Alojzemu Mrozkowi, dowódcy plutonu AK Kaczkowo, który w grudniu 1944 roku został właśnie tutaj, w dworze w Rojęczynie aresztowany. To tutaj, będąca dziś z nami córka Leokadia, po raz ostatni widziała ojca. Pozwólcie Państwo, że w pierwszej kolejności powitam gości szczególnych. Witam panią kapitan Joannę Kiącą-Fryczkowską wraz z córką i kuzynką.
Witam rodzinę pana Alojzego Mrozka na czele z córką Leokadią Szczelczenią i synem Bogdanem Mrozkiem. Miło mi powitać na uroczystości delegację Światowego Związku Żołnierzy AK Okręg Wielkopolska na czele z panią Teresą Dochnal, prezesem środowiska Wierchy oraz pana Zenona Wechmana, przewodniczącego Wojewódzkiej Rady Kombatanckiej. Witam oficerów i żołnierzy Wojska Polskiego, przedstawicieli jednostek samorządowych, administracji państwowej, oświaty i kultury oraz księdza proboszcza. Witam też wszystkich niewymienionych wcześniej znamienitych gości, którzy przyjęli nasze zaproszenie i zechcieli uczestniczyć w dzisiejszej doniosłej uroczystości. Szczególne słowa powitania kieruję też do pocztów sztandarowych. Proszę o zabranie głosu przez kapitana Tyrchę.
Proszę Państwa, proszę wszystkich o powstanie.
Jako pierwsza nominację na wyższy stopień oficerski otrzymuje pani Joanna Kiąca-Fryczkowska. Pozwolę sobie na przypomnienie krótko życiorysu. Joanna Kiąca-Fryczkowska urodziła się 4 lipca 1927 roku w Dęblinie. Jej ojciec Franciszek Kiąca służył w Wojsku Polskim i pracował w przemyśle lotniczym jako mechanik. Gdy miała 8 lat, wraz z rodzicami i bratem Jarosławem zamieszkała w Warszawie. W czasie okupacji jako uczennica szkoły handlowej przy Placu Trzech Krzyży wstąpiła do Szarych Szeregów, a następnie do Okręgu Warszawskiego Armii Krajowej. W Powstaniu Warszawskim walczyła w Batalionie Łączności na Ochocie. 14 sierpnia wraz z ludnością cywilną trafiła do Pruszkowa, a następnie została wywieziona do niemieckich obozów koncentracyjnych KL Ravensbrück, KL Salzgitter oraz KL Bergen-Belsen. Po wyzwoleniu wcielono ją do II Korpusu Polskiego generała Władysława Andersa. We Włoszech, w Porto San Giorgio, uczęszczała do gimnazjum ogólnokształcącego dla ochotniczek PSK II Korpusu, gdzie w 1946 roku zrobiła tak zwaną małą maturę. W tym samym roku została przeniesiona do Anglii, gdzie od kilku lat przebywał jej ojciec, który po wybuchu II wojny światowej dotarł tam przez Rumunię i Francję. Joanna Kiąca-Fryczkowska wróciła do Polski w 1947 roku. W 1953 roku ukończyła Wydział Lekarski Uniwersytetu Poznańskiego. Jest lekarzem specjalistą z zakresu chorób wewnętrznych i geriatrii. Przez wiele lat pracowała jako lekarz w Zabrzu i we Wschowie. W 1977 roku zamieszkała w Boszkowie, a od 1998 roku mieszka w Lesznie. Jest prezesem oddziału Leszno Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej.
Decyzja numer 1050 Ministra Obrony Narodowej z dnia 5 maja 2020 roku. Na podstawie ustawy z dnia 21 listopada 1967 roku o powszechnym obowiązku obrony Rzeczypospolitej Polskiej niżej wymienionych mianuję na stopień majora, kapitan niepodlegający obowiązkowi służby wojskowej, Kiąca Fryczkowska Joanna, córka Franciszka, rocznik 1927, Wojskowa Komenda Uzupełnień w Lesznie. Decyzję podpisał minister Obrony Narodowej z upoważnienia Sebastian Chwałek. Bardzo proszę o wręczenie aktów mianowania przez zastępcę szefa Wojewódzkiego Sztabu Wojskowego w Poznaniu przez pana pułkownika Włodzimierza Cieciurę w asyście Wojskowego Komendanta Uzupełnień podpułkownika Romana Krajniaka.
W imieniu Ministra Obrony Narodowej wręczam Pani akt mianowania na stopień majora. Bardzo mi miło. Serdecznie gratuluję. Proszę bardzo.
Nasze gratulacje, pani major. Zdrowia przede wszystkim.
To może zdjęcie jeszcze, tak? Będziemy tutaj tak sztywno, prawda?
Pozwolę sobie teraz przypomnieć słowa Jana Ołdakowskiego dotyczące pani pokolenia. Pokolenie Jana Rodowicza, pokolenie żołnierzy AK i Powstania Warszawskiego to jedno z najważniejszych pokoleń w historii Polski. Dzisiaj mamy jeszcze drugą osobę wyróżnioną, chociaż to słowo nie jest na miejscu, która otrzymała pierwszy stopień oficerski. Jest to, tą nominację otrzymuje świętej pamięci Alojzy Mrozek. Pozwolę sobie krótko przypomnieć życiorys pana Alojzego Mrozka. Alojzy Mrozek urodził się 20 czerwca 1903 roku w Kochcicach w powiecie lublinieckim. W 1916 roku, po ukończeniu czwartej klasy szkoły powszechnej w Braszczoku, podjął pracę jako robotnik. W 1924 roku zgłosił się ochotniczo do Wojska Polskiego.
Służbę rozpoczął w Górnośląskim Pułku Piechoty w Lublińcu, gdzie w 1925 roku ukończył szkołę podoficerską. W 1928 roku został przyjęty do Straży Celnej i skierowany na 10. kurs do Centralnej Szkoły Straży Celnej w Górze Kalwarii. W trakcie nauki pomyślnie przeszedł weryfikację w związku z reorganizacją formacji na Straż Graniczną. Po ukończeniu Centralnej Szkoły Straży Granicznej przydzielony został w sierpniu 1928 roku do Komisariatu Służby Granicznej Bojanowo. Podczas służby dokształcał się w zakresie szkoły średniej, a następnie w Powszechnym Uniwersytecie Korespondencyjnym w Warszawie. Powołany w sierpniu 1929 roku na sześciotygodniowe ćwiczenia wojskowe, odbył je w 55. Pułku Piechoty w Lesznie. W 1935 roku w Rawie Ruskiej uczestniczył w kursie tresury psów służbowych. Aktywnie uczestniczył w pracach Państwowego Urzędu Wychowania Fizycznego i Przygotowania Wojskowego na terenie Wielkopolski. Do wybuchu wojny służył w placówce Służby Granicznej w pobliskiej Jabłonnie. Brał udział w wojnie obronnej Polski w 1939 roku, walcząc w szeregach Batalionu Obrony Narodowej Leszno w rejonie Kutna, Sochaczewa i Skierniewic. Po zwolnieniu z internowania osiadł w Rojęczynie. Od 1941 roku do 1942 roku uczestniczył w kolportowaniu tajnej gazetki Dla Ciebie Polsko. W 1943 roku w ramach scalania w TOP z Armią Krajową został zaprzysiężony przez podporucznika czasu wojny Konrada Latonowicza, pseudonim Adam, na żołnierza Armii Krajowej. Przyjął pseudonim Pierun. Następnie po uzgodnieniu z szefem Inspektoratu Rejonowego AK Leszno otrzymał nominację na dowódcę plutonu, który organizował Wawrzyniec Pawelski, pseudonim Skromny. Jednym z zadań, którego się podjął, było wyznaczenie zrzutowiska do odbioru broni w okolicznych lasach, których topografię znał bardzo dobrze. Został aresztowany przez gestapo 14 grudnia 1944 roku. Po ciężkim śledztwie w domu żołnierza w Poznaniu zginął w nieznanych okolicznościach w Żabikowie w styczniu 1945 roku.
Postanowienie Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej z dnia 13 lutego 2020 roku nr 112 8 2020. Na podstawie Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej z dnia 2 kwietnia 1997 roku oraz ustawy z dnia 21 listopada 1967 roku o powszechnym obowiązku obrony Rzeczypospolitej Polskiej na wniosek ministra obrony narodowej niżej wymieniony pośmiertnie mianowany został na stopień podporucznika plutonowy Alojzy Mrozek, syn Ignacego, rocznik 1903. Postanowienie podpisał prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Andrzej Duda.
Proszę przedstawiciela rodziny o odebranie aktu mianowania.
W imieniu Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej chciałbym wręczyć na Państwa ręce pośmiertnie patent oficerski na stopień podporucznika dla świętej pamięci pana plutonowego Alojzego Mrozka. Proszę bardzo, jest mi serdecznie miło, gratuluję bardzo serdecznie, gratuluję bardzo serdecznie. A, przepraszam bardzo. Jeszcze te kwiaty, proszę. Jeszcze raz serdecznie gratuluję, tak?
Proszę Państwa, bardzo proszę wszystkich o powstanie. Sztandary wyprowadzić.
Bardzo mi miło, że tak licznie zgromadziliśmy się mimo sytuacji epidemicznej. Proszę o zabranie głosu, jeśli mają takie życzenie, osoby wyróżnione lub rodziny i inne osoby, które przyjechały i chciałyby kilkoma słowami podzielić się tutaj z nami zgromadzonymi. Także bardzo proszę o podejście.
Szanowni Państwo, Pani Major, Pani Strzelczenia. Bardzo się cieszę, że mogę tutaj być i uczestniczyć w tak pięknej uroczystości. W imieniu wojewody wielkopolskiego, pana Łukasza Mikołajczyka oraz swoim własnym serdecznie Pani gratuluję i chciałabym odczytać życzenia, które przysłał pan wojewoda. Szanowna Pani Major, proszę o przyjęcie najserdeczniejszych gratulacji i wyrazów szacunku z okazji awansowania na wyższy stopień oficerski. Jestem pełen uznania dla Pani zasług i tego, że zgodnie ze słowami przyrzeczenia harcerskiego całe życie pełni Pani służbę Polsce i chętnie niesie pomoc bliźnim. Niezwykle doceniam fakt, że wojenny dramat nie złamał w Pani ducha wolności, a trudne doświadczenia pozwoliły lepiej zrozumieć ludzkie cierpienie i z zaangażowaniem podjąć pracę lekarki. Dziękuję też za wszelkie wsparcie, którego Pani udziela kombatantom i osobom potrzebującym pomocy jako prezes Leszczyńskiego Oddziału Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej.
Minione stulecie to czas wielu doniosłych, ale też tragicznych dla historii naszego kraju wydarzeń. Dlatego tak ważne jest, że o patriotyzmie i miłości ojczyzny naszych przodków nadal mogą z zaangażowaniem opowiadać świadkowie tamtych lat, tacy jak pani. Łączę życzenia kolejnych lat w zdrowiu i pełnych pogody ducha. Niech towarzystwo życzliwych osób umila pani codzienność i będzie źródłem radości, a dzień otrzymania stopnia majora będzie dla pani niezapomnianym świętem. Z wyrazami szacunku Łukasz Mikołajczyk.
Pan wojewoda wielkopolski również przygotował adres dla córki świętej pamięci porucznika Alojzego Mrozka. Pani Leokadia Szczelczenia, Oddział Leszno Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej. Szanowna Pani, proszę o przyjęcie najserdeczniejszych gratulacji i wyrazów szacunku z okazji awansowania Pani ojca Alojzego Mrozka do stopnia podporucznika. Jestem pełen uznania dla zasług pana Alojzego Mrozka, a także tego, z jakim oddaniem walczył o wolność i niepodległość dla Polski i swojej rodziny. Wierzę, że dzisiejsza uroczystość przekazania patentu oficerskiego uhonoruje pełne poświęcenia życie pani ojca, a przede wszystkim będzie dowodem, że bohaterstwo obrońców ojczyzny pozostaje na zawsze w pamięci wdzięcznych potomków. To niezwykle ważne, by kolejne pokolenia miały okazję poznać opowieść o ludziach, dla których honor i wolność były zawsze najwyższymi wartościami. Wierzę, że dzisiejsza uroczystość będzie okazja do refleksji o losach osób, które wojna oddzieliła od bliskich, ale będzie też szansą na przywołanie dobrych rodzinnych wspomnień. Łączę życzenia kolejnych lat w zdrowiu i pełnych pogody ducha. Niech towarzystwo życzliwych osób umila Pani codzienność i będzie źródłem radości, a dzień wyróżnienia pana Alojzego Mrozka będzie dla Pani niezapomnianym świętem. Z wyrazami szacunku Łukasz Mikołajczyk.
W imieniu rodziny świętej pamięci Alojzego Mrozka, ja, wnuk, poczyniłem taki skromny rysunek ze zdjęcia mojego dziadka. Było tutaj pięknie wszystko opowiedziane o jego życiorysie. Był Całe chyba życie związane z psami, te talenty dziadkowe przeszły na wnuki, na dzieci. I to jest taki skromny dowód i też podziękowanie dla pana dyrektora za te drzewa, które tutaj stoją, upamiętniają te wielkie postacie dla naszej ojczyzny i rodziny. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Obraz jest piękny, będzie mi towarzyszył, myślę, każdego dnia, być może i uczniom szkoły. Jeszcze nie wiem, gdzie go powieszę. Podziękowanie zawsze jest miłe, natomiast zupełnie niepotrzebne. My jesteśmy dumni z tego, że mamy za patrona Armię Krajową i że ten patron jest nasz. Gdyby nie tacy ludzie jak pana dziadek, to moglibyśmy nie mieć patrona. Oczywiście, gdyby wojny nie było, byłoby dużo lepiej. Znalazłby się jakiś inny patron. Natomiast skoro wydarzyło się, co się wydarzyło, to my naprawdę jesteśmy bardzo dumni, że możemy nosić imię Armii Krajowej. Nie mielibyśmy tego imienia, gdyby tutaj, na tym terenie naszej małej ojczyźnie nie znaleźli się ludzie, którzy, można powiedzieć, że nazizmowi, Hitlerowi powiedzieli nie, wiedząc o tym, jaką mogą za to zapłacić cenę. Tak? Także bardzo dziękuję za ten obraz. Czy ktoś z Państwa chciałby jeszcze zabrać głos? Jeżeli nie, to zapraszam na dwa 15-minutowe filmy, które przybliżą jeszcze bardziej, bo to, co ja przeczytałem, to był tylko skrawek, może bez emocji. Przybliżą postacie pani major Kiącej Fryczkowskiej i pana podporucznika Alojzego Mrozka. Także zapraszam na dwa 14-minutowe filmy do sali tutaj na parterze, a później wierzę w to, że za to popołudnie macie dla nas tutaj, dla siebie tak naprawdę i zostaniecie na kawie, którą proponujemy wypić na, jak za dawnych, dobrych, przedwojennych pewnie czasów, na tarasie. Także myślę, że cień będzie, o to zadbaliśmy, a o atmosferę już musimy wszyscy razem zadbać. Także zapraszam na dwie krótkie projekcje do sali.
Przyjaźń i moc, która tkwi w przyjaźni, być może pani major Kiącej Fryczkowskiej nie byłoby dzisiaj z nami. Pani Kiąca Fryczkowska tego w filmie może nie wyraziła tego tak bardzo dokładnie, ale dzięki temu, że miała przyjaciółki, przetrwała obozy koncentracyjne. Także bardzo proszę, obejrzymy dwa krótkie filmy. Pierwszy dotyczący przyjaźni, ale w kontekście życiorysu pani Joanny Kiącej Fryczkowskiej. Drugi dotyczący naszego tutaj bohatera lokalnego, czyli pana Alojzego Mrozka, nagrywany nie tak dawno przez TVP3. Zresztą oba filmy ukazały się na antenie TVP3, także bardzo proszę o uwagę.